Cześć czwartkowy świecie, jak się dzisiaj masz? Dzień dobry, witam Cię niesamowicie serdecznie. Na czwartym dniu z rzędu w naszym tygodniu medytacji uważności w Po trenersku. Jest mi niesamowicie miło, że mogę już po raz czwarty prowadzić to, spotykać się z Wami, spotykać się z Tobą kolejny, kolejny raz i oby więcej takich wydarzeń. Dla mnie to też jest trochę taka faza eksperymentu, gdzie ja rzeczywiście na Po trenersku, chociaż wcześniej już realizowałam w innych projektach takie codzienne cykle, na Po trenersku jest to taki swoisty pierwszy raz, kiedy o każdej takiej standardowej porze łączę się z Tobą i rozmawiamy na konkretny temat związany właśnie z medytacją, związany z uważnością w życiu codziennym. Dzień dobry, Anetko, rewelacja, że jesteś, bardzo się cieszę. Anetka, byłaś wczoraj, byłaś przedwczoraj, jesteś dzisiaj. Nie wiem, czy nie byłaś na pierwszym naszym wydarzeniu, także moja droga, u Ciebie tu niesamowity proces się zadział. Ja też ogromnie doceniam. Także, tak by the way, to też myślę, że warto między innymi dlatego być, ponieważ dla osób, które będą rzeczywiście tak systematycznie będą się pojawiać, będą w jakiś sposób też dzielić się swoimi refleksjami na bieżąco. Ja też będę mieć pod koniec naszego cyklu niespodziankę, ale do tego jeszcze dojdziemy. Na razie mamy czwartek, na razie mamy czwarty dzień tygodnia. Anetka, potwierdzasz, <laughs> że byłaś wcześniej, dokładnie. Rewelacja, no właśnie, czegoś takiego potrzebujemy, potrzebujemy takiej konsekwencji, potrzebujemy wejścia w proces. Zobaczcie, że rzeczywiście 4 dni już tam naprawdę dają fajne boosty, fajne wskazówki, co my możemy robić teraz w takiej naszej wakacyjnej codzienności, jak już teraz, już dzisiaj ty konkretnie możesz się przygotować, żeby lżej potem znowu wrócić z impetem do swojej pracy. Więc do tego też zapraszam, żeby już dzisiaj zadbać o siebie, Na poprzednich live'ach powtarzałam też, że zdarzają się rzeczywiście sytuacje, kiedy pracuję z klientami i opowiadacie mi, że no niby odpoczywacie, ale tak nie do końca. To właśnie te boosty 20-minutowe są po to, żeby tak do końca odpocząć. One są po to, żebyś ty się właśnie tu i teraz zatrzymał, zatrzymała, zastanowiła się, w którym momencie jesteś w swoim życiu, czy tobie tam jest dobrze, czy tobie tam jest komfortowo, czy coś cię może gniecie, może coś cię uwiera. Więc do czegoś takiego ja ciebie konkretnie zapraszam. Jeżeli masz ochotę wejść ze mną na pokład, to tym bardziej mi miło, a ja zrobię co w mojej mocy, żeby cię wspierać z całego psychologicznego i trenerskiego serducha. Moi drodzy, a o czym my tutaj dzisiaj będziemy mówić? Otóż dzisiejszy dzień będzie poświęcony uważności w codziennych czynnościach. Ja w wydarzeniu, które być może widziałeś albo widziałaś, wymieniłam takie punkty, które będę rozwijać i zanim jeszcze dzisiaj się tutaj z Wami spotykam, to miałam właśnie takie refleksje, bo poczułam, że warto oprócz oczywiście wiadomo tego, że dlaczego warto jeść uważnie, dlaczego warto wykonywać codzienne czynności uważnie, tak, bo te między innymi takie drobne rzeczy, chciałoby się powiedzieć, kropla drąży skałę, jeżeli ja będę mieć uważność w małych czynnościach, to bardzo prawdopodobne, że te małe uważności złożą mi się w większą uważność. <laughs> Jasne, tego się uczymy, ale też kwestie tego typu, że dzisiaj przyszedł do mnie taki temat związany z uważnością w tym, jak ja się w ogóle czuję. O co chodzi? Zobacz. <clears throat> Żyjesz sobie w twoim własnym, prywatnym świecie, masz swój własny mikrokosmos. Każdy z nas codziennie zapisuje kolejne wersy do tego scenariusza zwanego życiem. I w tak zwanym międzyczasie dzieją się różne okoliczności, przychodzą nowi ludzie, niektórzy ludzie zostają, jesteś w nowych miejscach, poznajesz, dotykasz, smakujesz, widzisz, ale czy tak naprawdę odczuwasz tak, jak mógłbyś odczuwać? I czy tak naprawdę weryfikujesz, czy to miejsce, w którym ty teraz jesteś, czy ono jest spójne z tobą, czy jest spójne z twoimi wartościami? Gdzie ty teraz jesteś w twoim życiu? Czy te osoby, zacznę od osób, <laughs> Tutaj te osoby, które też się ze mną spotykają zawsze na Po trenersku, wiem, że jesteście niesamowicie relacyjni. Wy lubicie rozmawiać, lubicie budować relacje, lubicie mieć wokół siebie ludzi. Ja też taka jestem, więc to, że <laughs> tutaj się widzimy, to nie jest przypadek. To jest całkiem sensowne coś. Tak więc zobacz sobie, w tym miejscu, w którym jesteś dzisiaj, mając tych ludzi, których masz dzisiaj przy sobie, czy ty jesteś szczęśliwa? Czy ty się czujesz dobrze przy tych osobach? Czy ty czujesz, że naprawdę rozumiecie siebie nawzajem? Czy ty czujesz, że możesz zarówno dawać, jak i otrzymywać od nich? Uważność w codzienności. Jak zaczynałam tego live'a, to jeszcze gdzieś tam może mi się wydawało, że ta uważność też w tym, jakie my mamy relacje, może to jest trochę na innego live'a, może to jest na inny temat, ale nie. To jest właśnie ta uważność w codzienności, ta uważność, której my tak bardzo dzisiaj potrzebujemy. Szczególnie dzisiaj, kiedy mamy tak dużo dystraktorów, kiedy mamy tak dużo rozpraszaczy, kiedy z jednej strony dostajesz komunikat o tym, że masło jest w przecenie, a z drugiej strony ktoś ci oferuje jakieś szkolenie. Gdzie ty dzisiaj jesteś w twoim życiu? To pytanie będzie się dzisiaj przejawiać, jak mantra będzie powtarzać się tutaj. 20 minut, także przygotuj się na to też, że ja trochę tak będę prowokować twoją uważność, będę prowokować twoją uwagę do tego, żebyś ty na bieżąco weryfikował czy weryfikowała, czy tobie jest okej, czy tobie jest dobrze właśnie dzisiaj. I podstawową rzeczą, od której dzisiaj możesz zacząć, to jest odpowiedzieć sobie na pytanie, jak ty się w ogóle dzisiaj czujesz? To jest pytanie, które ja non-stop zadaję, czy moim klientom na konsultacjach psychologicznych, czy moim w ogóle ludziom, którzy są blisko. No i rzeczywiście, jak ktoś mnie nie zna też, że jestem psychologiem, nie wiem, to wydaje mi się, że to takie wzajemne są zależności, to się też wzajemnie napędza. Ja też charakterologicznie lubię wiedzieć, empatyzować, znać ten stan osoby, z którą aktualnie spędzam czas. Jak ty się czujesz, droga kobieta? Jak ty się czujesz, drogi mężczyzno? Jak ty się czujesz jako człowiek dzisiaj? Jakie tam są emocje w tobie? Z czym ty się dzisiaj obudziłeś? Co tam było? Czy tam był lęk, czy tam była radość? Czy tam było takie, ojej, nie mogę się doczekać, fantastyczny dzień zaraz przede mną? Czy tam było, o nie, znowu? <laughs> Podstawowa uważność rozpoczyna się właśnie od tego momentu, kiedy ty zaczynasz dzień. Co ty wtedy robisz? Czy tobie telefon służy do rzeczywiście wyłączania może budzika? I ty się łapiesz na tym, że wyłączając budzik od razu automatycznie znajdujesz się w mediach społecznościowych albo porywa cię odpisywanie na maile, a może gdzieś tam jakieś wiadomości. Okej, wszystko ślicznie, pięknie, tylko czy ty wcześniej się skontaktowałeś z samym sobą, z tym w ogóle, jak tobie dzisiaj jest na tym ziemskim padole? Dlaczego to jest tak istotne? Jeżeli my nie mamy kontaktu ze swoimi emocjami, trudniej będzie mieć nam kontakt również z tym, jak ja mam się z poszczególnymi ludźmi, jak ja mam się z poszczególnymi procesami decyzyjnymi. Będąc w niezbyt fortunnym położeniu, jeżeli chodzi o emocje, będąc nieskontaktowanym ze swoimi emocjami, albo przeżywając trudne emocje, odpychając je, wiesz o tym, że jak nie ma eksplozji, to jest implozja. Jeżeli ty w jakiś sposób nie uzewnętrznisz tego, co aktualnie przeżywasz, to będzie to powodować, kto wie, może somatyzacja, implozja, będziesz chować to do wewnątrz. Jeżeli nie masz przykładowo kontaktu ze swoją złością, potem możliwe, że wydarzy się tak, że będziesz somatyzował, że pojawią się w twoim życiu różne dolegliwości zdrowotne. Nie będziesz wiedzieć czemu, a kto wie. Może jest to element związany z psychosomatyką. Jest mnóstwo chorób, mnóstwo dolegliwości związanych z tym, że my między innymi kumulujemy te emocje i nie mamy kontaktu z nimi. Nie kontaktujemy się z samymi sobą. Zerkam, co tam się pojawia. Anetka, ja mam wrażenie, że biegnę, a po drodze mijam ludzi, z którymi nie mam czasu nawiązać relacji. Anetko, świetna obserwacja i super, zobacz taki wgląd w samą siebie, że ty wiesz, gdzie ty jesteś, tak? Tego ci niesamowicie gratuluję. Jeżeli chodzi o ten czas, to to, co radziłabym też w jakiś sposób zrobić, to co warto byłoby zrobić, to zadać sobie pytanie, gdzie są relacje w moim życiu na poziomie wartości? Czy dla mnie relacje są ważne? Czy ja potrzebuję relacji? Wiadomo, jesteśmy istotami społecznymi, tak? Na poziomie wartości, gdzie ty jesteś w tych relacjach? I też warto, Anetko, byłoby nazwać sobie te poszczególne wartości, które masz w twoim życiu Ponieważ też pod kątem może hierarchii, może któreś są ważniejsze, może masz konglomerat wartości, one są równoważne. To jest taki, wiecie, swoisty kompas, który nam trochę lepiej wskazuje azymut, naszą drogę w momencie, kiedy stoimy przed jakimś procesem decyzyjnym. I kiedy też już będziesz wiedziała, jaka waga jest tych relacji wobec innych wartości w Twoim życiu, to będzie bardzo konkretny sygnał, co Ty chcesz, co Ty potrzebowałabyś zrobić. Zobacz, Ty już dzisiaj mówisz, że czujesz, że gdzieś tam nie masz tego czasu. Intuicyjnie chyba wiesz i chyba przeczuwasz, że dla Ciebie relacje są ważne, tak? Tak więc zaprosiłabym Ciebie do takiej głębszej refleksji. Do takiej głębszej refleksji zaproszę każdego z Was, którzy dzisiaj się ze mną łączycie na tym czwartym dniu z <laughs> tygodnia medytacji uważności po trenersku, żebyście potem po tym live'ie najlepiej, do tego zapraszam. Umysł jest świeży, mamy godzinę 9:45 w tym momencie, przed godziną 10 skończymy. Bardzo, bardzo dobry czas na ekspresję, bardzo dobry czas, żeby coś zrobić kreatywnego, żeby coś stworzyć. Zerknij sobie, po pierwsze, zauważ, jak ty się dzisiaj czujesz. Jak zauważysz, jak się czujesz i wiesz też jednocześnie, jakie zadania ciebie dzisiaj czekają, zweryfikuj to pod tym kątem, co ty możesz zrobić, jeżeli nie czujesz się zbyt okej, co ty możesz zrobić, żeby się rzeczywiście poczuć lepiej dzisiaj. Dlaczego to jest istotne? O tym wiedzą bardzo dobrze między innymi różne zgromadzenia, czy politycy między innymi również. Nie wiem, czy wiesz, ale jest taka technika zwana techniką obiadu i żadnych ważnych decyzji nie podejmuje się będąc głodnym. Jeżeli są gdzieś tam obrady i tak dalej, ma być rozpatrywana ważna kwestia, to wcześniej jemy obiad. <laughs> Więc do takiej między innymi uważności zapraszam. Co ciekawe, czasami my czujemy złość, czujemy frustrację, czujemy jakieś takie podenerwowanie dziwne, nie wiemy, o co chodzi. A to, co warto zrobić, to wrócić do korzeni i sobie w ogóle zweryfikować, czy ja zaspokoiłam swoje potrzeby pierwszego rzędu, czy ja zaspokoiłam swoje potrzeby fizjologiczne, czy ja zaspokoiłam swój sen, tak? Czy ja się wyspałam, czy ja się zregenerowałam, czy ja sobie dałam przestrzeń na to. Bo jeżeli tego nie zrobiłeś albo nie zrobiłaś, to z dużo większą trudnością będzie ci dzisiaj podejmować dobre decyzje.
Paliwo mentalne, jak powiedziałby Kahneman, które ma każdy z nas, jakaś nasza pojemność, którą mamy do dystrybuowania w ciągu każdego kolejnego dnia. Sen jest czas na regenerację, kiedy ja mogę się zregenerować po to, żeby dzisiaj, będąc tutaj z Wami, mówić Wam te ważne rzeczy, a nie lekko ważne albo zupełnie nieistotne. Właśnie dlatego, że zadbałam o to, żeby się wyspać, żeby się zregenerować, zadbałam o swoje emocje. Sprawdź u Ciebie, czy rzeczywiście Ty również o te emocje zadbałeś. Jak to do Ciebie mówi w tym momencie? To, o czym ja teraz Ciebie informuję. Co Ci to w ogóle robi? I zobacz, to znowu ćwiczymy się trochę w takiej uważności na konkretne procesy myślowe u Ciebie. Anetka się dzieli. Poranki to dobry czas, mam plan na dzień, idę pobiegać i realizuję swoje małe cele. Stres pojawia się popołudniami, nie umiem wyjaśnić czemu. Warto byłoby zweryfikować okoliczności, kiedy to się dzieje. Mówisz, że popołudniami, super, mamy już konkretną porę dnia. Czy z tymi popołudniami jest coś konkretnego związane? Czy jest to związane może z jakimiś zadaniami, z którymi nie do końca jest Ci komfortowo? Czy może zauważysz u siebie taki niż energetyczny, taki rzeczywiście spadek? Ostatnio byłam na Tai Chi, na zjeździe trenerskim, między nami trenerami inspirowaliśmy się wzajemnie i byłam na Tai Chi prowadzonym przez trenera, który w środowiskach korporacyjnych między innymi wprowadza techniki uważności. Jedną z takich technik jest technika Tai Chi. I tam rzeczywiście jest w ten sposób, że tam jest ta medytacja w ruchu i też Łukasz, bo on tak ma na imię trener, pokazał nam taką planszę, że w zależności od pory dnia trochę inaczej funkcjonują gdzieś nasze narządy. W innych momentach mają swoje piki wydajnościowe, piki, czyli rzeczywiście takie wydajności na najwyższym poziomie. Co jeszcze? To, co warto wiedzieć, to między godziną 13 a 15 mamy zjazd energetyczny. Dobrze byłoby sobie zrobić wtedy drzemkę, jeżeli można. Także zapraszam do takiej uważności, do tego, żeby rzeczywiście sobie zweryfikować, Janetko, jak tutaj widzisz, że masz popołudniami takie niże energetyczne, zweryfikuj sobie, albo może zobacz, tutaj też rozmawiamy o relacjach, albo może relacyjnie coś się takiego dzieje, może jest jakaś osoba blisko wtedy obok ciebie, albo może w jakiś sposób wykształciłeś w sobie wzorzec myślowy, który odpowiada za konkretne myśli niewspierające, które w tym momencie wtedy w jakiś sposób mają ekspresję.
Właśnie, to jest ta uważność, to jest ta uważność w codzienności. Będziemy już za chwilę kończyć. Ja jeszcze nawiążę trochę do uważności w codziennych czynnościach, uważności w codziennym jedzeniu, uważności w codziennym chodzeniu. Jedno pytanie, które mam dziś dla Ciebie a propos tego, to jest <laughs> pytanie, uwaga, to będzie po prostu niesamowita eksplozja, to pytanie rozbroi system totalnie, petarda, pytanie petarda. Czy jak jesz, to jesz? A czy jak chodzisz, to chodzisz? A czy jak się śmiejesz, to się śmiejesz? A czy jak spędzasz czas z innymi, to rzeczywiście spędzasz ten czas z innymi? O co chodzi? My niepotrzebnie w naszym życiu komplikujemy codzienne czynności. Te czynności, gdzie warto byłoby się zaangażować w proces, żeby rzeczywiście w ten proces wejść. Te czynności stają się w międzyczasie takimi miszmaszami różnych innych dodatkowych. Pracując w pracy nad jednym projektem, w międzyczasie odczytujemy maila. Będąc z bliskimi, spotykając się z nimi, wychodząc na niedzielny spacer, my jesteśmy w komórkach. Kochani, nie ma czegoś takiego jak podzielność uwagowa. To jest fake, to jest mit. Zapraszam do przeczytania książki Umysł Lidera. Zapraszam do tego, żeby zagłębić się trochę w tematach związanych z podzielnością uwagi. Tak naprawdę jest to przerzutność uwagi. Być może mit wziął się z tego, że niektóre zadania, będąc naprawdę wykonywane bardzo często, bardzo często powielane, powtarzane, z czasem stają się automatyczne i my je robimy bezwysiłkowo. Czyli przykładowo, jeżeli ja, co może być czymś takim pakietowaniem? Czyli przykładowo może to być sytuacja, kiedy ja już jestem kierowcą, który ma 12-letni staż za kółkiem, nie muszę się koncentrować na każdej jednej czynności, że okej, wsiadam do samochodu, sprawdzam lusterka, sprawdzam światła, włączam światła, w międzyczasie robię inne rzeczy, takie około autowe, około samochodowe, a potem jadę i za każdym razem gdzieś tam się totalnie koncentruję, a okej, bo jak trzeba zahamować, to jest ten pedał, a jak trzeba gdzieś tam zmienić bieg, to jest ten pedał. Ja nie muszę analizować aż tak. Dlatego, że jeżeli jesteś kierowcą z 12-letnim stażem, jeździsz systematycznie, to masz to zautomatyzowane, jesteś w stanie wtedy rozmawiać, tak?
Ale w tych sytuacjach, kiedy rzeczywiście my potrzebujemy naszej uwagi na jednym konkretnym zadaniu, to ogromnym błędem jest zmiana zadań z jednego na drugie, z jednego na drugie, kiedy my nie pozwalamy sobie wejść w proces, zaangażować się. A takie zaangażowanie rzeczywiście, żebyśmy doświadczyli tego zadania, żeby to nie było takie zadanie, które odpycha, samo zaangażowanie, zbudowanie gdzieś tego, to też trwa. I każdy moment, kiedy ty przerzucasz swoją uwagę, każdy moment, kiedy nagle robisz coś innego, zmieniasz to, a już prawie koniec, albo prawie początek, praktycznie początek, a może jesteś gdzieś w rozwinięciu tej czynności i nagle wchodzi coś, całe na biało, ubrane, jakiś dystraktor. No wszędzie tam tracimy, bo żeby potem się znowu skoncentrować i wejść na ten konkretny poziom fal mózgowych, to my potrzebujemy potem średnio 20 kilka minut. Ja nie wiem, czy ty wiesz, ale nam się to kompletnie nie opłaca. Także pytanie, czy jak jesz, to jesz, a czy jak pracujesz, to pracujesz, a czy jak jesteś ze znajomymi, z przyjaciółmi, to realnie jesteś z nimi. <laughs> Do tego cię zapraszam. Okej, widzę, że się dzielicie. Jak idę na spacer z dzieciakami, to widzę ślimaki, sarny i inne zwierzaki i wiem, jakie drzewa mijamy. Pięknie, Anetko, piękna uważność. Do tego zapraszam. Kiedyś Wam też opowiem o swoich takich wyprawach uważnościowych. Przez długi czas myślałam, że tak powinno wyglądać życie, szybko i dużo naraz. Ostatnio był taki film oscarowy. Wszystko wszędzie naraz. <laughs> Pamiętam, że tak ogromnego przebodźcowania nie miałam długo wcześniej w swoim życiu, co nie zmienia faktu, że cieszę się, że kino azjatyckie zyskało innego wymiaru, w jakiś sposób zostało docenione. Tak, z tego się cieszę. Także kochani, nie wszystko wszędzie naraz, ale właśnie tu i teraz. I do życia w tu i teraz, i do życia w uważności, do tego ja Was bardzo gorąco zapraszam. Jednocześnie zapraszam do mojej grupy warsztatowej. <laughs> Zapraszam, kochani, startujemy w czwartek o godzinie 18. Będziemy wchodzić od tych procesów, zdawałoby się takich przyziemnych. Coraz głębiej będziemy stopniowo, stopniowo sprawdzać, gdzie my jesteśmy w naszych technikach uważnościowych. A ponieważ mam jeszcze miejsca, moje grupy są zawsze niesamowite, z cudowną energią, do tego zapraszam. Warsztat online. I tutaj chyba nawet mam możliwość, żeby Wam wkleić informację. Tutaj z programu nie mogę tego zrobić, ale mogę to zrobić, wchodząc teraz na Po trenersku. I zobacz, zaraz powinien się pojawić rzeczywiście komentarz. Nie ma tego póki co, ale bądźmy cierpliwi, jeszcze chwila, moment i będzie dobrze, zobacz. Ok.
Tutaj powinien się już pojawić komentarz ode mnie, tak, Ewa Wojtowicz, to ja, dzień dobry. Wysłałam przed momentem link, jeżeli chodzi o moje warsztaty. To, co warto zaznaczyć, to do końca tego tygodnia możesz te warsztaty kupić, myślę, że w całkiem przyzwoitej cenie. Więc do tego Ciebie również zapraszam, żeby z tej oferty takiej promocyjnej skorzystać. No i co, kochani, widzimy się. Aha, no i super, mam pik oglądalności w tym <laughs> momencie, kiedy już kończę live'a. Drodzy, jutro jest ostatni dzień z naszego tygodnia uważności. To, co robimy jutro, jak ktoś potrzebuje, żeby mu dać jakieś przypomnienie, albo najlepiej sami sobie ustawcie przypomnienia, sprawczość, jestem zwolenniczką sprawczości. Jutro jest ostatni dzień, kochani. Ci, którzy teraz dołączyliście, cudownie, że dołączyliście. Ci, którzy dołączyliście, no właśnie, z drugiej strony teraz, oprócz tego, że cudownie, że jesteście z drugiej strony, to jest przedostatni dzień z naszego całego cyklu, także jutro Was zapraszam do tego, żebyście byli ze mną o godzinie 9:30. Widzimy się na ostatnim naszym spotkaniu.